Chciałem powiedzieć, że Rady Seniorów to jest instytucja, jak sama zresztą nazwa mówi, rada, czyli organ, który podpowiada, doradza, ale bardzo ważne jest, żeby w tym ruchu Rad Seniorów na Mazowszu Rada była również instytucją, która kreuje pewną politykę na terenie gminy. Walczyliśmy długo o to, żeby Rady Seniorów były zapisane w aktach prawnych. W aktach prawnych, czyli konkretnie w ustawie o samorządzie terytorialnym, samorządzie gminnym. Tam był przedtem zapis, który mówił, że są młodzieżowe rady miasta, młodzieżowe rady gminy. Natomiast kreując politykę senioralną na Mazowszu, w Polsce, od wielu, wielu lat udało nam się wprowadzić zapis również w tym punkcie 5c ustawy, który mówi o radach seniorów gminnych. Gminne Rady Seniorów, one powstały, są organem społecznym i praktycznie rzecz biorąc zasiadają w nim osoby, które ukończyły 60. rok życia, zamieszkują na terenie gminy i są wybierane w bardzo różny sposób. Niemniej te organy powstają coraz częściej na terenie naszego kochanego Mazowsza. Na dzień dzisiejszy na Mazowszu mamy 58 rad seniorów. Teraz niedawno w Pionkach powstała kolejna, czyli 59. I one funkcjonują w zależności od kilku takich podstawowych rzeczy. Pierwszym elementem ważnym i świadczącym o skuteczności funkcjonowania rad seniorów na Mazowszu i w Warszawie jest zestaw ludzi albo osób, seniorów, którzy są członkami tych rad. Bardzo ważne, zazwyczaj są to osoby, które są osobami bardzo aktywnymi na różnych polach. Zazwyczaj są to osoby, które przeszły na emeryturę i zazwyczaj są to osoby, które chcą coś zmienić w swoim otoczeniu, w swojej organizacji senioralnej, czy wnieść pewne swoje przemyślenia, propozycje do funkcjonowania i kreowania polityki senioralnej w poszczególnych gminach. Te osoby zgodziły się być członkami tych rad i zgodziły się działać na rzecz lokalnego środowiska osób starszych, seniorów, a ja żartobliwie mówię na rzecz osób wcześniej urodzonych, bo senior to brzmi dumnie, ale Wiele z osób, którzy mają ukończone 60, 70, 80, ale wyobraźcie sobie Państwo, że są osoby aktywne po 90. Są to osoby, które chcą być w polityce senioralnej swojej gminy, ale również chcą realizować swoje określone niespełnione marzenia z lat młodości, bo na przykład mają tak zwane lekkie pióro, piszą opowiadania, piszą wiersze i wiele innych ciekawych form literackich i zazwyczaj robiły to do szuflady tak zwanej, a polityka senioralna i rady seniorów mają wyciągnąć tych ludzi, mają za zadanie wyciągnąć i pokazać te osoby, które ze względu na różne sytuacje życiowe, zdrowotne przeszły na emeryturę, są na rencie i w tej chwili chcą działać na rzecz swojego środowiska. Są to, jak podkreśliłem, osoby, które społecznie wykonują swoją pracę, które nie biorą pieniędzy za tą swoją działalność. Ale jednym z mankamentów rad seniorów jest to, że każdy z seniorów chce być ważnym, chce być wybrany do jakiegoś organu. Natomiast Rady Seniorów na Mazowszu zderzają się z takimi instytucjami jak urzędy administracji terenowej i również jeżeli zadania wychodzą poza gminę, poza powiat, poza województwo, muszą one być partnerem instytucji pod tytułem administracja publiczna. Szeroko rozumiana administracja publiczna to również administracja samorządowa. Dlaczego o tym mówię? Mówię o tym dlatego, że administracja samorządowa to na dzień dzisiejszy w Polsce bardzo wykwalifikowani ludzie o dużych kompetencjach i ludzie, którzy znają swój fach. I w zderzeniu z tym urzędami administracyjnymi grupa dowolnie wybranych ludzi tworzących Radę Seniorów nie zawsze jest partnerem, po prostu dlatego, że urzędnicy są osobami kompetentnymi, a społecznicy, którzy przeszli jeszcze 2, 3, a może i więcej lat temu na emeryturę, no z różnych względów odeszli od tak zwanego życia publicznego i mają duże braki w kontaktach z wójtem, burmistrzem, z Radą Miasta i z innymi instytucjami, które działają w gminie na rzecz środowiska lokalnego.
W związku z powyższym, jak rozmawiałem przed chwilą z przewodniczącą Warszawskiej Rady Seniorów i warsztatami, które Warszawska Rada Seniorów organizowała w tym roku, oraz planami mającymi na celu edukowanie członków Rady, konsolidowanie ich między sobą, bo przecież w Radach Seniorów funkcjonują osoby o różnych zawodach, różnych temperamentach, ale również różnych wizjach działania i różnych również poziomie zaangażowania w tą pracę. Bardzo często bywa tak, że po wyborze zostaje przewodniczący z problemami, ewentualnie dwie, trzy osoby, a pozostali są tak zwanymi, w cudzysłowie mówiąc, figurantami. Nie przychodzą na spotkania, mało wnoszą do działalności Rady i ten organ w związku z tym bardzo dużo traci, nie mając fachowości, nie mając kompetentnych ludzi, nie mając wizji. Wizja funkcjonowania środowiska senioralnego, środowiska lokalnego, tak w dzielnicach Warszawy, jak i w gminach ma ogromne znaczenie. Wizja, czyli możemy inaczej powiedzieć strategia działania danej rady, danego zespołu radnych, którzy zostali wybrani do Rady Seniorów, jest elementem niezbędnym po to, żeby realizować swoje założenia, swoje wizje, swoje plany, swoje programy. My od dawna pracując w polityce senioralnej na terenie Mazowsza i kraju, chcę powiedzieć, że kończąc może ten wątek współpracy z administracją samorządową i państwową, podziękować w tym miejscu władzom samorządowym województwa mazowieckiego. Chcę powiedzieć, że w 2016 roku, kiedy z grupą kolegów przyszliśmy do marszałka naszego województwa i zaproponowaliśmy, żeby pomógł nam, żeby stał się patronem tego ruchu senioralnego, on bez wahania, marszałek Struzik, marszałek Lanc wyraziły na to zgodę. Przez kilka lat działalności i wsparciu władz samorządowych województwa mazowieckiego udało się powołać pełnomocnika do spraw seniorów na terenie województwa. Jest to pani Elżbieta Bogucka, która wszystkie swoje siły oddaje dla tego ruchu. Udało się również powołać wydział na poziomie województwa, Wydział Polityki Senioralnej z bardzo kompetentnymi osobami.
którym kieruje Barbara Krupa i to są ci ludzie w administracji samorządowej województwa mazowieckiego, którzy bardzo mocno pomagają, wspierają nas jako społeczników w działalności Rad Seniorów na Mazowszu. Będąc wiceprzewodniczącym Mazowieckiej Rady Seniorów przy Marszałku Województwa, udało mi się wiele spraw senioralnych przenieść na poziom władzy samorządowej, która ma pieniądze, która ma wizję, która kreuje tą politykę, umieszczając ją w różnych strategiach społecznych, w innych dokumentach i dzięki tej współpracy z samorządem województwa udało się sporządzić, przygotować ogromny akt prawny, który nazywa się Strategia Województwa Mazowieckiego do spraw seniorów i ten dokument praktycznie kończy się w tym 2021 roku. Aktualnie jesteśmy na etapie ze wszystkimi osobami zaangażowanymi w politykę senioralną na Mazowszu, ażeby stworzyć kolejny dokument na bazie doświadczeń tamtej strategii, żeby stworzyć dokument na najbliższe kolejne lata, ażeby znalazły się środki finansowe w postaci różnych programów, które mogłyby wspierać Rady Seniorów na Mazowszu. Jedną z instytucji, którą udało się dzięki projektowi Marszałka Województwa Mazowieckiego utworzyć, jest to Mazowiecka Akademia Seniorów, projekt trzyletni, który został zaplanowany i wygrało to nasze Legionowskie Stowarzyszenie Pomocy Potrzebującym Nadzieja. Od czerwca tego roku do końca praktycznie 2023 roku przez 3 lata będziemy realizować projekt, który ma na celu wspieranie wszystkich rad seniorów na Mazowszu w sensie prawnym, organizacyjnym, udzielania rad, jak tworzyć rady seniorów, jak nimi zarządzać, jak planować działania w poszczególnych gminach. Mamy bardzo wiele bardzo dobrych doświadczeń, tak zwanych dobrych praktyk z różnych części Mazowsza i dzięki tej Mazowieckiej Akademii Seniora w Legionowie jesteśmy w stanie przyjechać do państwa, do każdej gminy. Jesteśmy w stanie przyjechać do każdej rady dzielnicy warszawskiej. I to się dzieje. Przyjeżdżamy, pokazujemy dobre praktyki, pokazujemy, jak można, jak to robią inni nasi koledzy w innych dzielnicach, gminach, miastach naszego województwa i przenosić chcemy te wszystkie dobre praktyki na poziom waszego konkretnie środowiska, waszej gminy, waszej dzielnicy. Niezależnie od tego zaplanowaliśmy stronę internetową, gdzie możecie czerpać wiedzę, czerpać dobre rady również do swojej działalności. Akademia również postawiła sobie za cel praktyczne wspieranie rad seniorów w ich miejscach. Możemy pomóc w kontaktach z władzami samorządowymi. Jak wspomniałem, administracja samorządowa, administracja państwowa w porównaniu ze Społecznikowską Radą Seniorów jest to instrument, którym trzeba umieć się kontaktować, umieć zarządzać, umieć znaleźć się jako partner we współpracy z wójtem, burmistrzem czy prezydentem, być partnerem dla swoich wszystkich jednostek organizacyjnych, czyli organizacji senioralnych, Związku Emerytów, związków powiatowych, związków osób niedowidzących, kombatantów, których jeszcze mamy i wielu innych organizacji i stowarzyszeń, które działają na rzecz seniorów. Jest to naprawdę z doświadczenia mojego wieloletniego bardzo ważny element, żeby być, Rada Seniorów powinna być organem koncyliacyjnym, który powinien wspierać wszystkie te środowiska, umieć z nimi się dogadywać, bo tylko taka polityka może doprowadzić do tego, że te rady seniorów będą rzeczywiście partnerem dla władz samorządowych i będą osiągały wielkie, duże sukcesy, a osoby, które działają w tych radach, będą miały satysfakcję, że te zadania, które są w ich środowisku, są realizowane. Bardzo poważnym elementem jest i takim dyskutowanym kwestia finansowania polityki senioralnej w gminach, powiatach i województwach. W ramach Mazowieckiej Akademii Seniora w Legionowie mamy ogromne doświadczenia w tym zakresie i mamy wiele rad seniorów na Mazowszu, <clears throat> których doświadczenia i praktyki możemy przywieźć do państwa, do gmin. Możemy się z wami podzielić, możemy pomóc w rozmowach z władzami samorządowymi. Możemy wreszcie uzbroić was w materiał, który wam się przyda do działania w waszym środowisku gminnym. Jesteśmy otwarci również na rozwiązywanie różnego rodzaju innych spraw, ponieważ jeszcze może na moment wrócę do spraw finansowych. Polityka senioralna nie może się odbywać bez pieniędzy. W tej chwili walczymy o pewne zapisy organizacyjno-prawne, które mają spowodować, że przewodniczący Rady Seniorów czy członkowie zespołu Rady Seniorów będą mieli zwracane za wyjazdy na szkolenia, na różnego rodzaju spotkania, które organizowane są na terenie województwa i kraju. Udało nam się z koleżankami i z kolegami stworzyć ogólnopolskie porozumienie o współpracy Rad Seniorów. Tam wiele organizacji senioralnych z Mazowsza wchodzi w skład tej ogólnopolskiej organizacji. W ramach tej organizacji funkcjonuje ponad 100 rad seniorów na terenie całego kraju. Jesteśmy dzięki współpracy z Warszawską Radą Seniorów, jesteśmy obecni, my jako społecznicy z Mazowsza, w tej instytucji. Bardzo często również korzystamy z doświadczeń Unii Europejskiej. Dzięki współpracy z Mazowieckim Centrum Polityki Społecznej, Mazowieckim Centrum Polityki Społecznej odwiedziliśmy kraje skandynawskie, odwiedziliśmy Włochy, odwiedziliśmy Niemców i podglądaliśmy, jak oni realizują politykę senioralną. Naprawdę wiele nauczyliśmy się z tych kontaktów z kolegami z innych państw Unii Europejskiej. Na najbliższe lata, na najbliższą perspektywę zachęcam wszystkich seniorów czy grupy inicjatywne, które powstają na terenie naszych mazowieckich gmin, do kontaktu z Mazowiecką Akademią Seniora w Legionowie. Podpowiemy wiele ciekawych inicjatyw i w tym nowym roku pozwólcie, że będę życzył wszystkim osobom, osobom starszym, mieszkańcom naszego kochanego, pięknego Mazowsza, członkom Rad Seniorów dużo, dużo zdrowia. Więcej naszych spotkań w realu. Niedawno odbyliśmy konwent w Legionowie 29 listopada, na którym spotkaliśmy się rzutem na taśmę z organizacjami senioralnymi Mazowsza, ale również i seniorami, organizacjami senioralnymi działającymi na rzecz seniorów w różnych gminach. W tej chwili w Legionowie budujemy kolejną strategię. Nauczymy, jak pozyskiwać pieniądze na budowanie strategii, jak w sensie organizacyjno-prawnym to zrobić. I życzę, żeby ten nowy rok przyniósł dla wszystkich seniorów na Mazowszu dużo optymizmu, dużo chęci do działania, dużo satysfakcji z działania i życzę również wszystkim Państwu spotkania się Twarzą w twarz w tym nowym roku, a żebyśmy się mniej bali naszych kontaktów i żeby ta polityka senioralna, którą budujemy w tej chwili na kolejne lata na Mazowszu, odpowiadała naszym planom, ambicjom i była satysfakcjonująca dla nas wszystkich. Wszystkiego najlepszego, najlepszego w roku 2022. Dziękuję Państwu.